Z numerem 108 z Pruszcza Gdańskiego.
I jak się nazywasz?
Cichecka Grażyna.
Mój numer 85, jestem z Pruszcza Gdańskiego, mam na imię Tomek. Jesteśmy na półmetku, jeszcze 300 km do Kościerzyny.
Powiedz, co cię przygnało na tą Wanogę?
Chciałem sobie coś udowodnić. Przyjechałem 2 lata temu jeden z maratonów, z ultramaratonów. I później 2 lata przerwy i pomyślałem sobie, tak, Wisłę w 2018 roku przejechałem pierwszy raz.
Czyli co, Wisłą? Debiutowałeś Wisłą?
No i chciało się więcej, stąd Wanoga.
Jak wrażenia?
Zakładałem, że będzie troszeczkę łatwiej. Przejechałem odcinek trójmiejski, przejechałem do Kościerzyny wcześniej.
Aha.
Z racji tego, że jestem z okolicy, mówiło się, że ten zachodni będzie łatwiejszy. No a był taki sam.
Okej. Powiedz mi, jak twoje wrażenia z Wanogi do tej pory?
No bardzo, bardzo dobre wrażenia tak naprawdę. Jest rzeczywiście trudno, ale dla mnie to nowość, bo jestem pierwszy raz na ultramaratonie, więc nowość, ale rzeczywiście tereny są piękne.
A co byś powiedziała dziewczynom, które się zastanawiają, czy warto startować, czy nie?
Nie, ja warto próbować. Pewnie, że tak zawsze jest warto próbować, sprawdzić siebie chociażby.
Aha.
A dla samych widoków jest naprawdę i atrakcji.
Co było do tej pory najfajniejsze? Co ci się najbardziej podobało?
<laughs> Upadek na singielku, tym największym, czy z jednym z większego błotka, które spotkaliśmy.
Aha.
Wydawało mi się, przez całą trasę zachwalałem swoje opony i dobry wybór. Myślałem, że się będą bardzo dobrze trzymały tego błota, a tutaj chwila nieuwagi.
Czyli pycha została skarcona.
No tak to jest.
Powiedz mi najfajniejszy moment do tej pory. Co ci się najbardziej podobało?
Ja myślę, że ogólnie same krajobrazy są piękne. Z jednych momentów, no takim wrażeniem była noc jednak w hamaku, gdzie było dosyć zimno.
A, okej.
I to było też takie, czego nie zapomnę. Ale ogólnie jestem pod wrażeniem samej trasy.
A najtrudniejszy moment jak do tej pory? Poza nocą w hamaku. Ale fajna, ale trudna, tak?
To znaczy nie, ta noc właśnie była taka specyficzna, ponieważ było zimno.
Tu. Tu.
Natomiast najtrudniejsze, no myślę, że to błota, piaski, błota. To rzeczywiście było trudne, bo na piaskach niestety też mi się tam zdarzyło <laughs> przewrócić.
Okej.
Więc to chyba najtrudniejsze.
Co tam dodacie do swojej relacji? Trasa lekka, łatwa i przyjemna?
Nie.
<laughs> Zmieniło się trochę?
No nie, nie. No trochę się zmieni, znaczy jest przyjemnie, bardzo przyjemnie, tylko trudno.
Trudno, okej.
I trzeba jechać wolniej.
Trzeba jechać wolniej?
Tak, założyliśmy, że przejedziemy dzisiaj więcej.
To gdzie nocowanko dzisiaj?
W Sasinie.
Ale macie już coś obcykane?
Tak, dzwoniliśmy, chcieliśmy jechać dalej, ale dzwoniliśmy już przed chwilką, już pokój dwuosobowy jest przygotowany.
O. No to super. I to was trzyma przy życiu, rozumiem.
No, zostało ile? 3, 5.
Czyli co, opcja gorąca kąpiel, kolacja?
Tak.
Kolacji już chyba nie.
Kolacja nie.
I o 5 rano pobudka, tak?
No, zapewne wcześniej,
O matko boska.
jak tylko się uda.
Znaczy, jak miło się patrzy, zostało do mety 222 km do Kościerzyny.
Ale do Sasina macie już bliziutko. Co byś powiedział początkującym? Albo takim, co się wahają?
Powinni wiedzieć, co ich czeka. I trzeba się naprawdę solidnie do tego przygotować. Nie można sobie tak z marszu powiedzieć, a przejechałem kilka kilometrów, spróbuję. Na pewno nie.
Aha.
Na pewno trzeba 4 litery przygotować, barki. Pewnie sprzęt ma też znaczenie.
A powiedz, jak wygląda twoje życie rowerowe na co dzień? Szosa, MTB, gravel?
No teraz mam gravela, to jeżdżę gravelem, wcześniej MTB.
Co tam wokół Pruszcza Gdańskiego tym gravelem? No a ładne tereny.
Wszędzie.
Wszędzie.
Tak, pakujemy rower do samochodu i jeździmy gdzie się tylko da.
No dobra, jakbyś się w Kościerzynie dowiedział, że jest druga pętelka, to co ty na to?
Także fajnie. Nie w tym życiu.
Jak ci się podoba pomysł podwójnej Wanogi, to znaczy w Kościerzynie jeszcze raz to samo?
Na pewno nie teraz.
Jakieś przesłanie dla organizatora?
W jakiej to było polskiej komedii? Mają rozmach.
Wiecie, jakbyście dopiero startowali pod góry, to na tej euforii tak się jedzie? My na drugie kółko.
Brawo! Grażyna!
Dzięki, dajcie mi motywację na sam koniec.
Tak. Spałaś w Gdyni!
Ale ten wyścig był fajny teraz na końcu.
No właśnie.
To była fajna końcówka.
Udawajcie, że wam to przyjemność sprawiło.
Sprawiało naprawdę, nie muszę udawać.
Grażyna, skoro nie musisz udawać, to tym bardziej zasłużony medal. Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Jesteś szóstą kobietą na mecie, super.
Dziękuję. Bardzo mi miło.
Gratulacje. Wyście razem przyjechali.
Razem
Od początku do
Pięknie. Od
jechaliśmy od
końca.
początku do końca, jak to w życiu, nie?
początku do końca.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Zasłużony medal. Super.
Fajnie, miło się z wami gadało. Jakiś piękny odmach na koniec poproszę.
Hej, hej, do zobaczenia.
Cześć, cześć.